Siemanko, z tej strony Agro Łuki i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w 41. odcinku na serii Na Polskiej Wsi i na samym wstępie zostawcie 10 łapek w górę, to będzie kolejny film z tej serii i widzowie, wam bardzo dziękuję za 207 subskrypcji na kanale, więc widzowie, lecimy po więcej, czyli po 300 subskrypcji do końca tego miesiąca, czyli listopada. I widzowie, napiszcie hashtag kombajn, a ja wam przypnę serduszko, albo nie. Albo hashtag nowy kombajn, a ja wam przypnę serduszko i widzowie tak. I widzowie tak. Ciężarówkę, widzowie, jedziemy po nowy kombajn. Już pewno się spodziewaliście po tytule, no bo już jak sami widzowie wiecie, no to ja w tytule pewno piszę nowy kombajn, kupiłem nowy kombajn, czy tam inaczej, więc tak, poza odcinkiem widzowie nic nie robiłem, nawet ten poszedłem tutaj nic, chyba nic nie robiłem, no bo widzowie, no to jedziemy, widzowie, wsiadamy do ciężarówki i jedziemy po nowy kombajn. Jedziemy, odpalamy ciężarówkę i widzowie, tak, siadamy i widzowie, coś trochę pogadamy. Widzowie tak, nowe pole widzowie kupione, tutaj widzowie jęczmienia, łąka też jest widzowie już nasza ta, więc tak, tamte łąki widzowie te po prostu sprzedaliśmy, więc tak, tutaj widzowie będziemy skręcać, bo my sobie pojedziemy w laskę widzowie, tam laskę my sobie pojedziemy. Tutaj widzowie tam zaskręcimy, bo widzowie tutaj nic nie będzie widzieć, tak szczerze, dobra. I widzowie tak, 50, ale my będziemy widzowie jechać więcej niż 50, ale dobra. Widzowie tutaj kurde kościół, widzowie, by pasowało się w końcu pomodlić za te nasze nowe gospodarstwo i za ten nowy kombajn, tak szczerze, ale dobra. Ale nieważne, było, minęło, ale dobra, widzowie, teraz tak na serio. Tak, widzowie, jedziemy po nowy kombajn, wybraliście nowy kombajn, jak wybraliście widzowie w komentarzach New Hollanda, więc tak, ja widzowie jadę po tego New Hollanda kupić se po prostu, no kupić widzowie se tego New Hollanda kupię. Kupiłem widzowie tego New Hollanda i tak widzowie, i co tu dużo mówić, jedziemy. Kurde widzowie, trochę mam lagi, ale dobra, nieważne.
Ale potem pojedziemy widzowie inaczej trochę, ale dobra, jedziemy widzowie, jak jedziemy, to jedziemy. Kurde, jak szybko. I widzowie, wybraliście tego New Hollanda, no to ja jadę kupić tego New Hollanda. New Holland widzowie kosztuje 300 tysięcy, widzowie, za niego zapłaciłem. To sobie wyobraźcie widzowie, ile kasy musiałem do tego New Hollanda tak szczerze włożyć, a ile tego, a ile tamto, tak szczerze, więc tak. Więc tak widzowie. Ten widzowie no, New Holland to się pewno jak to nie zwróci dopiero w pierwszym sezonie widzowie ten New Holland się nie zwróci, a co dopiero widzowie jest w dwóch, więc tak. Czekajcie widzowie, czekajcie, czekajcie. A, dobra widzowie, przepraszam, tu widzowie do tartaku. I też widzowie możecie napisać. Poczekajcie, potem wam powiem, co możecie napisać. Jak tu widzowie wykręcić, tak szczerze. Laweta wypożyczona, widzowie, oby właściciel widzowie tego nie widział, tak szczerze, więc tak. Ja pierdzielę, widzowie. Dobra, jedziemy, dobra, tutaj też. Nie wykręcimy się. Jak zwykle widzowie się nie wykręcimy, ale wykręcimy się tak, więc tak. Dajesz, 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 dajesz. Dajesz, dajesz, dajesz. Dobra, miód malina, dobra. Jedziemy tym New Hollandem, będziemy musieli się wykręcić, ale dobra. Tutaj też tak, dobra, jedziemy. Tutaj też. I widzowie tak. Tutaj Polonez, pewno się zapytacie, dlaczego ten Polonez tutaj stoi. A ten Polonez widzowie stoi z racji tego, że przyjechałem zapłacić za ten kombajn i widzowie, jak to nowy nabytek, no to było trzeba widzowie opić tak szczerze i widzowie Poloneza zostawiłem, no bo przecież nie będę jechał pod wpływem alkoholu, tak szczerze, więc zostawiłem tego Poloneza tutaj, więc tak. Więc z racji tego Polonez tu se stoi, więc my sobie widzowie też go zabierzemy tutaj, żeby on se nie stał, widzowie, my sobie widzowie tym Polonezem tutaj na tą górę wjedziemy, tak szczerze. Wiem widzowie, że to nie jest podwożówka dla takich samochodów, ale widzowie nie będziemy palić paliwa, no bo przecież paliwo drogie, kurde. No paliwo widzowie trzeba oszczędzać, kurde, nie ma tak. Paliwo widzowie drogie, to trzeba oszczędzać. Teraz to jest.
Idealnie, widzowie. Czy widzowie wszystko się zmieści, także to widzowie jeszcze ten New Holland, widzowie, kurde, ten widzowie New Holland to tak mi się widzowie podoba. Na tym gospodarstwie widzowie jeszcze będę musiał do tego New Hollanda header, widzowie. Znaczy header, znaczy widzowie wózek będę musiał do tego New Hollanda kupić, więc tak. Więc widzowie kupię ten wózek i widzowie będzie ładnie. Cacy. Cacy pięknie. Oho, widzowie. Czekajcie, czekajcie, widzowie. Aha, dobra. Zamykamy. Uhuhuhuhu. Opór, widzowie, dobra, widzowie, to się zaraz naprawi, poczekajcie. Poczekajcie, poczekajcie, widzowie. I tak, dobra. A, dobra, widzowie, nie spadnie, to przecież widzowie zapomnieliście, nie spadnie, widzowie, to przecież widzowie nie spadnie, ja będę widzowie powoli tak szczerze jechał, patrzcie, widzowie. Widzowie, to może nie jest realne do końca, ale dobra. Ale ważne, widzowie, że jedzie, jedzie. No, się widzowie się tutaj przejadę. Co jest, kurwa? Co, widzowie? Jak ja, widzowie, za chwilę bramę rozpierdzielę tu chyba. Jak ja się tu Dobra, widzowie, przejechaliśmy, ważne, że przejechaliśmy, jedziemy, widzowie, na gospodarstwo, ale tym razem, widzowie, pojedziemy inną drogą na gospodarstwo, nie co? Nie co, widzowie. I też, widzowie, możecie napisać jako oceny, czy widzowie będziecie mieli zagrożenia jakieś na koniec roku, czy już widzowie możecie napisać też w komentarzach, ile macie już jedynek, tak szczerze, też możecie napisać. I też możecie napisać, czy będziecie mieli jakieś zagrożenie, jak to w semestrze, w pierwszym semestrze, jak to możecie napisać w komentarzach, bo ja, widzowie, nie będę miał żadnego. Ja, widzowie, nie będę miał tak szczerze żadnego, jedynek, widzowie, też nie mam, więc ja jestem, widzowie, taki pilny uczeń, więc tak.
Więc widzowie, tak. Co tu dużo mówić. Bizony, kurde, widzowie, oby to nie spadło, tak szczerze. Oby nie spadło, to oby nie spadło. Bo ja bym nie chciał tego drugi raz. Bo widzowie, pamiętacie widzowie z Zetora, że tutaj jak nam kiedyś widzowie spadło, tutaj. Bo ja pamiętam widzowie, tutaj widzowie pierwszy wjazdek lawetą, tak szczerze. Więc tak. Co tutaj tak lagi? Trochę widzowie lagnęło mi. Co tak lagi? Nie wiem, o co chodzi. Tutaj widzowie pole było do wzięcia w dzierżawę, ale no niestety nie będziemy brać kolejnego pola, bo i tak mamy za dużo tych pól. A w kolejnym odcinku pewno widzowie będą żniwa. Więc tak. Żniwa, żniwa i po żniwach. Widzowie, dawno w sumie byśmy mieli widzowie po żniwach, ale niby to gospodarstwo widzowie tak się... Co jest, kurde? Widzowie, dlaczego ja mam takie lagi, kurde? Nie mam pojęcia, tak szczerze. Tutaj widzowie też, ale ta ciężarówka widzowie to tak szczerze to jest fajna. Podoba widzowie mi się ta ciężarówka, tak szczerze, więc tak. Widzowie, dlaczego ja mam takie lagi, tak szczerze, nie wiem dlaczego ja mam takie lagi, nie pytajcie. Bo ja sam widzowie nie wiem. To. Tu widzowie tak szczerze fajne. O. Kurde! Hamuj, hamuj! O, widzowie, tą ciężarówka ma takie słabe hamulce, że uhuhu. Ale widzowie co? Ja widzowie to rozładowuję se. Ale widzowie co? Ja to widzowie sobie rozładowuję poza odcinkiem, sobie rozładuję to. Aby nie przedłużać po prostu, widzowie, w tym odcinku to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka już za 2 dni. I na razie, cześć!